Witam Was serdecznie. Dzisiaj dotarła do mnie paczka z ślimakiem. Zdążyłam już odpakować. No cóż mogę powiedzieć, paczka jest fajnie zapakowana. A, i paczka jest od sprzedającego marcinpts12. Na Allegro ten sprzedający jest. Zaraz sprawdzimy, w jakim stanie jest ślimaczek. Już tutaj się próbowałam dorwać, ale ciężko było. Ech. Okej. Taśma ściągnięta. Wyciągamy ślimaczka ostrożnie. Najpierw ten karton spróbuję jakoś... Zaraz sprawdzimy, w jakim stanie jest nasz ślimak. Ostrożnie. Musimy się go teraz troszkę doszukać, gdyż jest mniejszy. Trochę to potrwa. O, patrzcie, gdzie był ślimak? Mamy naszą zgubę. Kurczę, on się tutaj... Ech, Kaś ty się schował. Ślimaczek jest w idealnym stanie, nie ma jakichś tam pęknięć skorupki, ani żadnych innych urazów. No, czyli mogę polecić tego sprzedającego. Dziękuję za obejrzenie filmiku, pozdrawiam Was.